W roku dwa tysiące dwudziestym sytuacja wywołana pandemią pokazała nam wszystkim, że znaleźliśmy się w czasie, którego do tej pory nie było, z którym nie wszyscy są w stanie sobie poradzić. Wyszliśmy tej sytuacji naprzeciw.
Caritas Archidiecezji Katowickiej wyszedł do ludzi zamkniętych w domach z powodu pandemii, którzy są w izolacji, po to, by im pomóc, by ich bardziej uszczęśliwić, by podnieść ich w poczuciu własnej godności i rozwiązać proste problemy życiowe, które dla nich są bardzo skomplikowane.
Świetnym przykładem takiej praktyki jest nasz beneficjent Adam, który właściwie przez większość swojego życia mieszkał w domu pomocy społecznej. Jego marzeniem było po prostu wyjść z tego domu, opuścić go, czyli przejść tak zwany proces usamodzielnienia. Zacząć żyć po prostu jak wolny człowiek. I dzięki udziałowi w projekcie Adam mógł przejść taką ścieżkę właśnie zmiany perspektywy, zmiany myślenia i zacząć myśleć o sobie jako o osobie w pełni, w pełni świadomej, w pełni wolnej. Analizowaliśmy jego kompetencje poznawcze, emocjonalne, gospodarowanie, umiejętność gospodarowania pieniędzmi, finansami, zarządzania swoimi zasobami, po to, by stwierdzić ostatecznie, że Adam w takim zupełnie normalnym życiu poradzi sobie świetnie. Cała praca to jest praca Adama i to musimy sobie tutaj wskazać, że gdyby nie jego gotowość i determinacja, to nie moglibyśmy mówić o procesie usamodzielniania. Natomiast moja rola była taka właśnie wspierająca, pomagająca i w sytuacjach takiego największej, w sytuacjach takiej największej frustracji, czy zniechęcenia, czy braku sił, ta moja interwencja była na tyle potrzebna, że z powrotem Adam był świadomy te, tego, te, tego swojego celu i ta determinacja w nim z powrotem narastała po to, żeby wszystko zakończyło się dla niego sukcesem.
Innowacyjne dla tego projektu jest elastyczne podejście do pacjenta i jego potrzeb i gotowość mm, pracujących w projekcie specjalistów do pracy środowiskowej, czyli mówiąc prosto do chodzenia po domach i uczestniczenia w codziennym życiu pacjenta. To nasze wsparcie bardzo przypominało przyjaźń. Przyjaźń to nic innego jak budowanie relacji. I my tą relację budowaliśmy i dlatego też bardzo jest ważne kontynuowanie tej relacji, czy to przy pomocy projektu, czy to przy pomocy włączenia uczestników projektu do istniejących struktur pomocy.
Naszym zdaniem realizowane dotychczas przez nas wsparcie było bardzo potrzebne. Projekt i działanie Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych było trafionym zadaniem, trafioną propozycją w tym ciężkim czasie dla wszystkich, a przede wszystkim ciężkim dla osób niepełnosprawnych, które wspieraliśmy, dla nich samych, jak i dla ich rodzin. W naszym zadaniu wsparcie realizowane jest przez sześciu psychologów, przez sześciu asystentów osobistych osób niepełnosprawnych, a adresowane całe zadanie jest do około trzydziestu osób niepełnosprawnych.
Naszą inspiracją jest oczywiście Ewangelia, są uczynki miłosierdzia, chorych odwiedzać, wątpiącym dobrze radzić, pocieszyć. I naszą inspiracją są słowa Chrystusa, aby, aby czynić miłosierdzie ze względu na Niego.
Moim zdaniem zadania, które zostały zrealizowane, wsparcie, które zostało oferowane osobom będącym w kryzysie, spowodowało, że ich świat stał się choć na chwilę nieco lepszy.